Tak. Teraz tu. Nie, to nie będzie to. Cholera. Żem zdupiła. No to było ustawione. Proste. Jak miło, tylko żebym ja pamiętała, jak się to wdrapuje na górę. Czekaj, chyba tu. Tu. Aha, i... Aha, już rozumiem. Rozumiem. Mogę zejść. Czyli cały czas brnąć w górę. No otwieraj. Nie. Dobra, teraz szybko. No, skacz! Już kurwa. Aha, udało się nam. I już pająki na powitanie zeszły. Po prostu fajnie. A! A! Oblazły mnie! Walcz, kobieto, walcz! A. O, apteczka, zły znak.
To jest zły znak. Bardzo zły. Wiem, co tam będzie. Fajnie, fajnie. Czyli trzeba będzie zmienić broń na szturmowy. Widzisz, masz dwie rękawice.
Hello, Lara. Here in this room is everything we recovered from Bhogavati, Thailand. Be especially careful with the thralls. They managed to kill 6 of us before we boxed them up.
Aha, coś uciekło.
They were protecting one of Thor's gauntlets and a map showing where the rest of his treasures were hidden, all of which are necessary to open the way to Avalon. The Norse believe this site contains a powerful weapon, and to safeguard against this possibility, I destroyed the original map. I hope this was not a terrible mistake, but if it was, I hope you and your mother can forgive me.
Och nie, teraz szkielety. O właśnie. No. A! Dobra. O! I po nich. Tak. <laughs> Żeberka się poturlały. Mogę wejść po biurku, mogę chodzić po biurku. I wszystko niszczyć. Nie, ich było tylko dwa, prawda? Kurde, właśnie najgorsze, że nie pamiętam.
Fajnie. Tylko żebym ja pamiętała, jak stąd wyjść. Nie mogę tego rozwalić, jak to? Dlaczego? Ale ja chcę! A jednak mogę. No dobra. Tylko gdzie to włożyć? Cholera, gdzie się to wkłada? Przepaść. No dobra. Nie widzę, gdzie to można wsadzić. To znaczy, takie ten można wszędzie wsadzić, ale źle weszłam. Źle, źle, źle. I tą drogą, co żem tutaj przyszła, nie mogę z nią wrócić. Aaaa, dlaczego? Ale dobra, gdzie ja mam? Aha, tam. Czyli muszę to... Pod to, tak? Ambitnie. No. Fajnie. Hej, puść to mnie nadaremno. Ty miałaś na to wskoczyć. Demet! Tak. Nie doskoczy, oczywiście, że nie. Ona nie ten kot Razielo podobny. <laughs> Tak. A dlaczego Razielo podobny? Ci, co grają w Legacy of Kain, wiedzą. No dobra. Teraz ja to tam przeciągnąć.
Uuu. Dobrze, ja to zrobiłam. Najpierw trzeba obejrzeć. Jeszcze trochę. A, nie mogę bliżej. Czy znaczy dalej. Takie buty. Utrudniają nam życie. A to wredoty. Tak, tak, tylko weź jeszcze też spadnij sobie. Nie wiem, po co ja to zbieram. I tak to nie będzie wszystko. Ale co tam?
That didn't last long. Oh well.
Tak. F. Jest. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie będzie atakować. Nie, chyba nie. Poza wazonem, którym jest znajdźka. No i wychodzimy stąd. I właśnie. Tak zaczęliśmy naszą przygodę z Tomb Raiderem Underworld. Tylko była inaczej ubrana. Demet. Nie interesuje cię, Laro, dlaczego tutaj wszystko rozdupcone i się fajczy? Pewnie nie. Dla ciebie to dzień jak co dzień.
No dobra. Déjà voodoo z początku. No, nie w to. Czekajcie, zawsze chciałam rozwalić ten wazon. Teraz już mogę. Aha. Nie wiem, nie podobał mi się. Taki błękitny w różowe kwiatki. A ja różowego nie lubię, więc mi się nie podobał. <sighs> No. Skaczemy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Teraz słychać muzykę z gry. Tak jak to powinno być. Od początku. Czego się trzesz? Jeszcze cię nie boli.
Look out!
Stop! It's Lara!
I know!
Drop it, Zip, or I'll drop you.
What, so you can shoot me again?
It wasn't Lara. Why would she set fire to her own home?
She got into the vault. It had to be her.
Is that what happened here? Someone blew open the vault?
All right. Say it wasn't. Someone who looked a hell of a lot like you opened it using the retina scanner.
Impossible.
Exactly.
Then what happened?
She got away with Amanda's Wraithstone.
Znowu ta Amanda.
Where's Alistair?
We haven't seen him.
I'm going to the tech room to watch the security video. You two get out before the roof comes down.
Uuu. Wazon, ja go chcę zniszczyć. Chcę go zniszczyć. Tutaj ładnie. Aha, czyli stąd nie mamy wyjść. Nawet nie mogę zapalić tej. Dlaczego ona przez chwilę dziwnie wyglądała? Wszystko rozdupcone. Tak, mamy się tam dostać na górę. To znaczy chyba.
No idźże. A. No skacz. No demet! No. A taki fajny dom był. Nie wiem dlaczego, ale ta Amanda z tą Larą przypominają mi Raziela i Kaina. Nie wiem dlaczego. Jestem uzależniona od tej gry. Dlatego. Co? Jak to? Przecież skoczyła tam, a tam miała skoczyć, nie? Cholera jasna. No chyba, że tak. Zrobiłam zbyt drastyczny skok. <laughs> Tak. Oto i ona. W którymś Tomb Raiderze ona też była, ale nie miała władzy nad niczym. To znaczy nie mogła się ruszać.
No.
Normalnie jak rusza się jak przy lustrze. Ej! Akurat Alistera lubiłam. Ale zawsze ten, którego lubię, musi zginąć. Nieważne, czy to w grze, czy w anime.
Alistair!
I feel bloody awful.
Just lie still.
I'll see you.
Alistair, hold on!
See you in Avalon.
Damn it!
Zawsze myślałam, że Lara i ten Alistair coś nie... coś ten... pasowaliby do siebie.
Oh. No. What the hell was that thing?
I've only seen something like it once before. A doppelganger that Natla sent after me years ago. That one didn't have a mind of its own.
But how could Natla have sent it if she's Amanda's prisoner?
They're a team of sorts now. Amanda and Natla, her pet Atlantean god.
What are we going to do?
After I deal with the authorities, I'm going to southern Mexico to retrieve Thor's belt.
What?
Nie, nie do Meksyku.
Alistair's dead, and it's just business as usual?
I need Thor's belt to get his hammer, and I need the hammer to kill a god.
Hama. Tak, tego Zipa druga noga lewitowała nad podłożem. No nad ziemią! Jezu, nie używajmy trudnych słów. Po co to komu? Tylko se życie utrudniamy. Ale naprawdę myślałam zawsze, że Lara i ten Alistair, ten coś... Dobra, co my tutaj mamy? Dżungla, ciężki ubiór, dżungla, spodnie, shorty. W spodniach byliśmy w dżungli, w shortach w domu, to teraz ciężki strój. Usypiający. Bo wiem, że będą pantery. Dobra. Nie! Ten Meksyk! To mój koszmar. Dobra, ale tutaj zakończę. Zejdź ładnie z motora, jak się żegnam. Tak, zawsze się tu gubię. Toż to jest masakra. Ale co tam. Więc jeśli oglądaliście, no to dzięki. Do zobaczenia. Pa.